Och, dziewczyny, w Pepco pojawiła się nowa kolekcja damskich ubrań. Jest genialna. Zapraszam Was dzisiaj na przegląd. Zostańcie do końca, bo perełki zostawiam Wam na sam koniec. Tutaj mamy przepiękną sukienkę, taką zieloną, słuchajcie, już trochę świąteczną, za pięćdziesiąt złotych. Są też duże rozmiary, także każdy tutaj znajdzie coś dla siebie. Tak ona się prezentuje. Ona jest zrobiona z takiego poliestru. Zobaczcie, ale jaki piękny, zielony, błyszczący jest ten materiał. Tutaj rozmiary macie do czterdzieści dwa. Ostatnio pokazywałam Wam te sweterki, natomiast one były w kolorze czerwonym. Teraz pojawiły się jeszcze w kolorze takim beżowym. Zobaczcie, mają piękną choineczkę na środku z takimi perełkami złotymi. One kosztują trzydzieści złotych i rozmiary są do trzy iks el. Tutaj jest jeszcze taka sama, tylko w kolorze czerwonym. Nowe spodnie, słuchajcie, tutaj mamy takie z takiej imitacji skóry. Fajne, bo są, słuchajcie, na gumce, także to takie w formie leginsów za pięćdziesiąt złotych. On, rozmiary macie do czterdzieści cztery i myślę, że one będą się idealnie dopasowywały do ciała. Kolejna rzecz to ten pomarańczowy sweterek. Jest przemiły w dotyku, rękawki ma fajne, bo trzy czwarte, więc taki akurat jest na teraz bądź do pracy. On jest w cenie trzydzieści złotych, a rozmiary są do trzy iks el. Zobaczcie, jakie też piękne polarkowe takie sweterki pojawiły się w Pepco. Takie z, z poliestru one są wykonane, ale ten, ten materiał jest taki misiaty. One kosztują pięćdziesiąt złotych. Rozmiary są do iks iks el. Tutaj mamy w kolorze takiego brudnego różu. Natomiast jeszcze zaraz Wam pokażę, bo są też dostępne w innych kolorach. Słuchajcie, już pojawiają się też sylwestrowe kreacje. Zobaczcie, jakie mamy piękną sukieneczkę. Zaraz Wam przybliżę materiał. Tą sukieneczkę dostaniecie za pięćdziesiąt złotych. Tutaj Wam przybliżę zaraz materiał, żebyście mogły sobie zobaczyć, jak mniej więcej z bliska wygląda ten wzór. Tego samego, e, wzoru jak ta sukienka mamy też, słuchajcie, w Pepco dostępne spódnice i sweterki. Więc tutaj dobierzecie, czy tam chcecie na przykład ze spódnicą, ona kosztuje czterdzieści złotych, czy na przykład sukienkę, czy spódnicę i sweterek, wszystko dostaniecie. Są też nowe płaszczyki, zobaczcie, jak się ładnie prezentują. One są bardzo długie, kosztują osiemdziesiąt złotych, a rozmiary mamy do czterdzieści sześć. One są w kolorze takim latte, nie wiem, czy to dobrze teraz widać na filmie, pokażę Wam jeszcze z tyłu.
Tutaj mamy jeszcze takie czarne bluzy z fajnym tym złotym zameczkiem. One ten polarek mają taki, taki ładny, błyszczący. Nawet fajnie się prezentują. One są w cenie czterdziestu złotych, a rozmiary mamy do X X L, tylko mi gdzieś tu skoczył. Słuchajcie, też pojawiły się nowe kapcie. Tutaj mamy w formie tak, z taką sarenką, z takim barankiem przemiłym w dotyku za dwadzieścia pięć złotych. Tutaj jakaś myszka Miki Kaczor Donald nam jeszcze wskakuje, też z barankiem za dwadzieścia pięć złotych. Tutaj w ogóle jest myszka Miki, ona już u góry ma tylko takiego czerwonego misia i jest w cenie dwudziestu pięciu złotych. Co tutaj jeszcze z takich nowości? Ach, te kapciuszki z tym bąbelkiem. <laughs> Patrzcie, jak one fajnie wyglądają. Kosztują dwadzieścia złotych. No dobra, to opuszczamy dział kapciuszków i teraz pobiegniemy na, zaraz na bieliznę, słuchajcie, ale jeszcze te króliczki na koniec Wam pokażę. I te króliczki mamy w cenie dwudziestu złotych. Ach, jeszcze na koniec. I jeszcze nie, to jeszcze nie koniec, jeszcze tutaj coś wypatrzyłam. Za piętnaście złotych mamy takie uszatki. Słuchajcie, są też nowe piżamki. Ta jest bardzo ładna, one są takie cieplutkie, nie są za gorące, wiecie, za grube, ale są cieplutkie. Spodnie, ze spodniami w zestawie to jest taki sweterek, one mają jeszcze ściągacze na dole te spodnie. Już tutaj Wam pokazuję, one są w cenie pięćdziesięciu złotych, a rozmiary są do X L. Tutaj jeszcze chcę Wam pokazać też u góry, ale ktoś odwiesił tą zieloną tutaj. Chciałam pokazać tą szarą, bo ona też ma taki fajny, przyjemny w ogóle materiał, dosyć taki rozciągliwy, więc myślę, że będzie się w niej bardzo wygodnie spało. To jest zestaw takiej koszuli ze spodniami, ona kosztuje sześćdziesiąt złotych, a rozmiary są do X L. Kolejna rzecz to ta, ten zestaw, słuchajcie, z tym misiem. Ten misiu jest w cenie czterdziestu złotych, a rozmiary są do X X L. To jest też taka koszula z takimi spodniami w kratę. Okay, też mamy nowe biustonosze, słuchajcie, taki w, w kolorze takiej jasnej pomarańczy za dwadzieścia złotych. Ten jest bardzo fajny, bo on ma takie poszycie koronkowe. Bardzo mi się to podoba, co na dole jest też ta koronka, słuchajcie, fajna. On jest w kolorze brązu i on kosztuje dwie dyszki. Lecąc jeszcze tak dalej, to tutaj mamy taki fajny też niebieski. On jest taki fajny, bo ten kolor jest jasny, taki niebieski, taki przyjemny dla oka, słuchajcie. I on jest w cenie dwudziestu złotych. No i na końcu mamy jeszcze taki róż, no jeszcze nie na końcu, coś tam jeszcze zaraz Wam pokażę, za dwadzieścia pięć złotych. One nie są push-up, to jest taka, wiecie, klasyczny.
No i tutaj mamy też jeszcze bordowy, też z takim poszyciem koronkowym, naszyw, naszy, naszyciem takim za dwadzieścia złotych. Ale też wygląda fajnie całkiem. No i tutaj też jak pokazywałam Wam ten róż, to tutaj mamy taki sam, nie tylko brązowy po prostu. I on jest w cenie dwudziestu złotych. No i tutaj jeszcze też taki w kolorze brązu, też właśnie z taką koronką. Słuchajcie, i on kosztuje dwie dyszki. Mamy też w Pepco nowe czapki. Wcześniej były różowe, teraz pojawiły się też w kolorze niebieskim. Ta kosztuje dwadzieścia pięć złotych i do tego możecie sobie dobrać rękawiczki. One są fajne, bo mają bardzo długi ten stan, tak jakby. No i też jeżeli chcecie, to do kompletu macie taki szal. Tylko jeden minus tego szalika jest taki, że to jest taki materiał, wiecie, który strasznie gryzie, przynajmniej mnie. On kosztuje trzydzieści złotych. Tutaj zobaczcie jeszcze w Pepco takie, no, takie ładne zestawy za siedem złotych się pojawiły. I to są do kieliszków takie zawieszki świąteczne. Zaraz Wam tutaj pokażę. Zobaczcie sobie, to jest komplet znaczników zawieszek do kieliszków. Tutaj mamy też świąteczne foremki. Jeżeli będziecie piekły pierniczki, to Wam się na pewno przydadzą za pięć złotych. No i tutaj też ma... A, w ogóle patrzcie, to jest w ogóle do pierogów. <laughs> Też już musi być w kolorze świątecznym. Ten zestaw kosztuje pięć złotych, bo tutaj macie dwa rozmiary. Co tutaj jeszcze? Tutaj jeszcze też drugi taki zestaw za piątkę do właśnie pierniczków. One są fajne, bo one są jeszcze z pieczątkami. Mamy też nowe osłonki za dwadzieścia złotych, czerwone. Są też dostępne zielone, zaraz Wam pokażę. Tutaj jest w kolorze ta złotym, ale ją zaraz wyciągnę, bo muszę sobie dwóch rąk do tego potrzebuję. Ta biała natomiast kosztuje dwadzieścia złotych i jest przepiękna. Ona ma wzór takich śnieżynek. I tutaj jest ta złota, ona kosztuje trzydzieści złotych i też powiem Wam szczerze, że na żywo robi bardzo duże wrażenie. Myślę, że jeszcze większe będzie robiła w Waszym pomieszczeniu. Takie tutaj kwiatuszki, trawka właściwie, przepraszam, za dwanaście złotych i obok widzę jeszcze jakąś taką dekorację. Co to jest? Ach, to możecie sobie zrobić po prostu za dyszkę własną jakąś kompozycję. E, tutaj mamy zasłony, bardzo fajny wzór, bardzo fajny materiał, stówkę one kosztują. Macie dwie w zestawie, słuchajcie, i uważam, że to jest super cena, bo zazwyczaj to za jedną trzeba dać stówkę, nie? Tutaj jest też takie fajne są, tylko one kosztują osiemdziesiąt złotych, znaczy tylko sto trzydzieści pięć na dwieście sześćdziesiąt i ten materiał jest taki błyszczący.
Tutaj mamy jeszcze taką. Trochę jest pognieciona, ale też jest taka połyskująca właśnie jak ta szara. No też kosztuje osiemdziesiąt złotych, tylko ma inny wymiar, ona ma sto czterdzieści, słuchajcie, na dwieście sześćdziesiąt. No i tutaj te przepiękne poszewki za dwadzieścia złotych z tymi liściami, one mi się strasznie podobają. Znaczy poszewki, przepraszam, bieżniki. Nie wiem, skąd mi się ta poszewka wzięła. E, tutaj jeszcze mamy też takie beżowe, one są takie matowe, ten materiał jest, pięćdziesiąt złotych on kosztuje. Tutaj już takie stricte świąteczne za trzydzieści pięć złotych z takimi pięknymi, srebrnymi, brokatowymi śnieżynkami. Mamy też nowe pojemniczki. Tutaj macie, zobaczcie, te większe na przykład w cenie dwunastu złotych, ale w środku są też mniejsze już w zadyszkę. Tutaj taki mikołajowy z takim jakby brzuszkiem i paskiem Mikołaja za trzydzieści złotych. E, tutaj mamy z bałwanka brzuszkiem, jest w ogóle słodki, em, za trzy dyszki. No i u góry też mamy, słuchajcie, renifery, po prostu renifery. Też za trzy dyszki. Na koniec jeszcze Wam pokażę takie złote też pojemniczki. Zobaczcie, one fajnie wyglądają. Właśnie one są już w sumie dosyć dawno w Pepco, ale są tak ładne, że musiałam pokazać. Kosztują trzydzieści złotych. Tutaj mamy jeszcze taki pojemniczek z taką teksturą takiego sweterka. No, on też fajnie wygląda całkiem, całkiem. On kosztuje piętnaście złotych. No i co tu mamy dalej? Taki w kolorze latte, w formie takiej torby za trzydzieści pięć złotych. Dziewczyny, z mojej strony to już wszystko. Dzięki Wam wielkie, do zobaczenia, hej!